Dobry wieczór Państwu. Michael Jackson. Tu nie ma przypadków. Rodzisz się tym, na kogo cię stać. Lubię, jak wieje wiatr. Mój świat jest wiet- wietrzny, nie wieczny, tylko wietrzny. Chodzi od wiatru. Z jakiego swego świata przychodzisz, takim tu się stajesz. Jeżeli masz bogaty swój świat, tu stajesz się też, i nie chodzi o kwestie materialne, tylko tu masz też bogate życie. Ale sens tego słowa bogate jest inny jak bogactwo. Jesteśmy odzwierciedleniem swego świata, jaki mamy tam. Czyli powiedzmy, artysta, ktoś, kto tworzy. Zwróćmy uwagę, ludzie się rodzą z talentami, e, artyści, wybitni artyści, malarze, rzeźbiarze. Oni, ma, oni się rodzą z talentem. Oni od młodych lat wykazują się talentem artystycznym. Pisarze, ludzie, którzy komponują, śpiewają, którzy mają talent, talent do tego, że porwią tłumy, a nieraz cały świat.
To talenty to jest jak własność. Ja bym tak zrozumiał, że jeżeli tu jest ktoś wybitny, dlatego, w jakiejś kwestii, dlatego, że on przychodzi ze swego świata wybitnego, ze swojej przestrzeni wybitnej. Ja muszę Państwu powiedzieć, że ja wiele osób, które odczuwam, czuję, że on, one są w swojej przestrzeni, że, że światów to może być w jednym wymiarze, ale tych światów są, jest tyle, ile jest nas, ile jest wszystkich istot. Każda ma swoją przestrzeń, każda ma swój świat. To wygląda tak, jakby... To jest coś do tego, jak pan Rymuszko mi powiedział po śmierci. Zobacz, stuknę i to wszystko jest. Każdy zbiera swój świat. Obraz nieba lub piekła to jest nasze życie. To jest nasz wybór. Tak. Michael Jackson. I kojarzy mi się przez przestrzeń, że są morza, oceany, że jest wiatr. To nie jest nieprzyjemny wiatr, jest wietrznie. Jego przestrzeń. Wielka, obszerna. To tak jak wygląda, jakbyśmy budowali to wyobraźnią. No ale nasza, jeżeli jesteśmy niematerialni, to budulcem jest wyobraźnia. Jest taki film, chyba francuski, Między niebem a piekłem. To mi się z tym najbardziej kojarzy. Nie, ak- nie, ak- nie akceptowałem siebie od dziecka. Chodzi o życie ziemskie, że nie akceptował siebie od dziecka, bo nie miał wolności, nie dawało mu to wolności. Nie czuł się wolny.
On jest w swojej przestrzeni sam i przygotowuje się. On ma tu wrócić. E, on się do tego przygotowuje. Chce powtórzyć. Chce tworzyć. Muzyka to żywe wibracje. E, muzyka to żywe wibracje, które właśnie ożywają. Wibracje, które zaczynają tętnić własnym życiem. Ale zwróćmy uwagę, jeżeli przecież jego utwory znamy, jego utwory padające z jednych ust, słowa, utworu, dźwięk, melodia, utrwaliła się w wielu głowach, w miliardach głów na świecie. Mało tego, w ilu głowach się jeszcze utrwali. Utrwali się też być może w jego głowie, kiedy wróci, jak mówi, on się szykuje do powrotu, ale będzie tego Jacksona uważał za kogoś obcego. Jackson był. On będzie kimś innym. Taka dziwna rzecz, jak gdzie w ciągu dnia się skupiałem na nim chwilę, to ciągle miałem poczucie słowa, zdania obrotowe drzwi. Takie drzwi, które są obrotowe. Nie wiem dlaczego obrotowe drzwi. Michael Jackson. On mówi, że kocha swój świat, tamten, ale on chce bardzo szybko wrócić tu.
A, bo tu są ludzie głodni, tu jest wiele dusz głodnych wielu rzeczy. Tam każdy ma swój świat i te światy są nasycone tym, co mamy, co wypracowaliśmy. Tu jesteśmy głodni. Twórca powinien pojawiać się wśród głodnych, żeby był odbiór tego, co chce dać. Ziemia to apogeum pragnień, a tam są już spełnienia. Przychodząc tu, musisz wymyśleć sobie misję, a tu ta misja będzie cię pobudzać, ale nie możesz stracić wiary w siebie. Wiary w to, z czym przychodzisz. I to rozpoznasz, z czym przyjdziesz. A on jak umarł, to były tam obrotowe drzwi. Obrotowe w kółko drzwi. I on był w tych obrotowych drzwiach i nie mógł zrozumieć, co się stało. Obrotowe drzwi. Jego problemem był problem od dziecka braku akceptacji siebie. E, mało tego, on się nie utożsamiał z sobą.
Od dziecka czuł, że jest kimś innym. Brak akceptacji siebie. A zwróćmy uwagę, jakie to miało znaczenie. On został zaakceptowany przez wszystkich, przez świat. Swoim, swój sukces został przekuty, jego sukces został przekuty na akceptację wszystkich, a on nie akceptował siebie. Zwróćmy uwagę, próbował zmienić swój wygląd, kolor skóry. Jakie to było w nim silne. Jaki silny brak akceptacji siebie. Akceptacji siebie. Budziłem się nocami i nie chciałem być sobą. Yy, tak. Wibracje y, muzyki są bardzo ważnymi wibracjami. On daje mi poczuć tak, że każda kraina ma swoją wibrację, jeżeli chodzi o muzykę też. E, tak. On ma, on jest w swojej przestrzeni sam. On tam jest swobodny, ale dlaczego sam? Jest wielką duchową, może źle to nazwę, jest duchową indywidualnością. Kimś, kto potrafi sam z sobą żyć. Może dlatego nie akceptował od dziecka siebie, ponieważ poczucie wolności w swojej przestrzeni, ale przecież on też za życia później dorosłego izolował się trochę od ludzi, otaczał się dziećmi, ale izolował się od ludzi e, poza jego karierą. Jego życie w dużej mierze wyglądało jak życie samotnika. Czyli te, to jego upodobanie bycia sam w swojej przestrzeni Dlatego nie akceptował siebie. Urodził się w wielodzietnej rodzinie, gdzie był rygor y, przez ojca stosowany. Muzykowanie, to muzykowanie od dziecka może właśnie wybrał rodzinę, która w jakiś sposób składa się z dusz, które, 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 dla których muzyka była czymś ważnym. Duch się rozwija, dusza się rozwija. Jest to bardzo skomplikowany rozwój i dusza wybiera kierunek albo kierunki. Dusza potrafi się udoskonalić, być doskonała. Ale zwróćmy uwagę, że tu na Ziemi my też jesteśmy bardzo różni. Są ludzie, którzy uparcie poświęcają życie dla konkretnego celu. Ktoś chce coś materialnie osiągnąć, ale jest wielu ludzi, którzy tworzą, piszą, komponują muzykę i no właśnie, czy twórczość nie jest pewnym elementem dojrzałości duszy, wrażliwość na to. Jest to dojrzałość duszy. Dusza być może jest bardziej doświadczona, starsza, ukierunkowana. Może to jest tak, że osoby wybitne w jakimś kierunku mm, są emanacją tego, czym są tam. Dlatego tutaj wielu z nich osiąga sukces. Mało tego, potem, bo dla nich cały sens to jest twórczość. Ale jak osiągają sukces, to potem są tym sukcesem dla ludzi. Ludzie ich Pamiętają, wiedzą o nich przez ten sukces, który osiągnęli. Ogromny sukces. I to ich potem zaczyna zżerać. Przestają żywić się e, tworzeniem. Tu nie chodzi o sam sukces w sobie, o to, że zarabiają na tym pieniądze. To nie chodzi o to. To chodzi o to, że oni sami chcą stworzyć to, żeby wszyscy chcieli tego słuchać. Ale kiedy tak się już stanie, często te wrażliwe osoby są, są ofiarami swego sukcesu w świecie materialnym. Nie akceptował siebie. A potem już jest tylko tym, kim sobie wszyscy ciebie wyobrażają. E, po sukcesie jesteś kimś, jak cię wszyscy sobie wyobrażają i oczekują, żebyś nadal nim był. I tam się kończy wolność dla twórcy. Michael Jackson. To, co poczułem i, i miłej niedzieli. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Z Bogiem.